Dzień dobry, z tej strony Mikel Ecom, a dzisiaj mamy dzień 18 i poruszymy sobie temat, dlaczego jestem pewny grubych pieniędzy z Allegro. Przejdźmy do tematu od razu, zanim jeszcze oczywiście bilet na dzisiejszy spektakl zamówić pod spodem i możemy lecieć dalej. Jeśli chodzi o statystyki za 30.10.2022 rok, czyli za wczorajszy dzień z naszego wyzwania, mamy 110 zł przychodu, więc no jak na niedzielę bardzo, nie za bardzo dobrze. Natomiast jak wiemy, rozkręcamy się i zaraz też o tym więcej powiem, bo wiele, jakby niewiele, dostałem z dwa komentarze w sumie, że co tak słabo i tak dalej. Słuchajcie, zobaczycie zaraz, powiem troszeczkę o tym, o co tutaj chodzi. Ok, czas pracy. Czas pracy, no wczoraj akurat nad e-commerce'em w ogóle nie siedziałem. Satysfakcja 5 na 10. Ja ogólnie wczoraj postarałem się zrobić taką niedzielę, gdzie ogarnąłem takie bieżące sprawy, zamówienia sobie poskładałem i tak dalej, więc takie bardzo bieżące sprawy, głównie zająłem się Instagramem, no i po prostu więcej też odpoczywałem, jak pracowałem, więc tak to wygląda. Ok, informacje, co się dzieje. Była niedziela i więcej działałem z Instagramem oraz odpoczywałem, czyli to, co powiedziałem, po prostu dzisiaj już jest poniedziałek i zaczynam więcej po prostu tutaj działać. Myślę, że do nocy będę działał, bo teraz przed nagraniem tego odcinka w sumie godzinkę poświęciłem na Allegro i teraz będę leciał dalej, bo mam bardzo dużo innych zadań. Niestety, bardzo przykra informacja, Instagram Mikel Ecom został zbanowany. Niestety nie mogę się na to konto zalogować, zostało ono zbanowane. Kiedy chcę się zalogować, jest napisane, że nie istnieje. Na 30 dni podobno zostało zablokowane. Nie wiem z jakiego powodu, ponieważ nie złamałem żadnego regulaminu. Jest jakby tematyka konta i tak dalej. Wiele osób ją robi. Ja ją robiłem wcześniej i tak dalej. No jakby nie wiem, nie było powodu złamania regulaminu. Przynajmniej ja wiem, że nie złamałem żadnego regulaminu i tak dalej. No ale zobaczymy, często się zdarza tak na Instagramie, że to może być przypadek i o to odblokują jakoś. No nic, to taka przykra informacja. I teraz jeśli chodzi o kontakt ze mną, możecie pisać w komentarzach albo możecie pisać na profil milionerem podłoga przed podłoga 18 i tam możecie pisać, link macie też w opisie, więc spokojnie możecie sobie kliknąć w link i do mnie napisać, jeżeli macie jakieś pytanie co do odcinka, czy ogólnie co do e-commerce'u. Póki co tak będziemy się komunikować. Ok, Mikel Ecom się nie poddaje i lecimy z tematem dalej. Dlaczego jestem pewny grubych pieniędzy z Allegro? Mam doświadczenie w tym biznesie i modelu, wiem, że to potrzebuje czasu, to nie dropshipping. I testuję. To są dwa w sumie punkty. I teraz jeśli chodzi o to, że mam doświadczenie w tym biznesie i modelu, wiem, że to potrzebuje czasu i to nie dropshipping. Słuchajcie, zarabiam już na tym pieniądze. Moja jedna firma zarabia na tym pieniądze niemałe i zarabiała niemałe, bo teraz też staram się ogarnąć inne konto, które przerzucam tam. To jest konto typowo pod wyzwanie.
I słuchajcie, ja na razie jeszcze działam na tamtej firmie i tak dalej, do końca roku raczej ona będzie, więc jakby to jest taka kwestia, że wy myślicie, że to jest mój główny przychód, główny zysk i tak dalej, to konto. Nie, ja się tym kontem głównie nie zajmuję, ja chcę to konto głównie rozkręcić, bo jest ten pakiet powitalny i tak dalej, dosyć łatwo można to rozkręcić. Natomiast ja jeszcze tego pakietu nawet nie włączyłem, więc to jest jeszcze jedno, a ogólnie mam w tym doświadczenie, zarabiam na tym pieniądze i jakby jestem pewien, że będę zarabiał tutaj grube pieniądze, tylko to jest kwestia czasu, to nie jest dropshipping. Wielu z Was myśli, że ja robię dropshipping i po prostu <laughs> wystawiam sobie produkty i coś nie idzie. Totalnie nie, mój model właśnie na tym polega, że on się dopiero rozkręca. Jeśli chodzi o testowanie, testuję nowe produkty, nie sprzedaję tego, co na drugiej firmie. To nie jest tak, że ja sobie przerzucam z tamtej firmy produkty na tą i tych samych dostawców i tak dalej. Totalnie nie. Testuję nowe produkty, testuję nowych dostawców i tyle. Więc to tak w formie wyjaśnienia dla Was, że to nie jest tak, że <laughs> ja jakby przenoszę aukcje i tak dalej, i tak dalej. Totalnie nie. Jest to nowe konto, specjalnie właśnie pod wyzwanie i widzę, że jest wielu, wiele, wiele, jakby niewiele, ale kilka osób niecierpliwych, które już myślały, a to będzie milioner i tak dalej. Jeżeli myślisz, że w przeciągu miesiąca zrobię 200 tysięcy obrotu na Allegro, no to sorry, musisz iść do jakichś skamerów albo ludzi, którzy mają jakąś nadzwyczajną siłę czy coś takiego, albo robią tylko to i nie wiem, mają jakieś po prostu udogodnienia, których ja nie mam. Natomiast nie będę już tutaj mówił o skamerach i tak dalej, jak to wygląda, po prostu ja pokazuję realia. Jeżeli będziesz chciał zobaczyć mój prawdziwy przychód, mogę wysłać jak najbardziej screeny, bo też był komentarz, że pokazuję tylko prezentację jak najbardziej. Możecie dostać screeny bez problemu i tak jak będą większe przychody, to będę tutaj wrzucał screeny. Tylko wiadomo, screeny też można, słuchajcie, podrobić. Nie będzie nigdy pewności, że ja zarabiam. Ja wiem, że zarabiam. Niektóre osoby, które gdzieś tam ze mną przebywają, wiedzą, że zarabiam. No to już kwestia już kto jak chce myśleć. Ok, jeśli chodzi o to, zakończyliśmy dzisiaj temat merytoryczny dosyć szybko. Jeśli robisz marketing swojego sklepu, to zadbaj o listę mailingową. Lista jest bezpieczną formą kontaktu z klientami, platforma Ci jej nie zabierze i to jest tak troszeczkę ustosunkuję się do tego jeszcze, że no dzisiaj to konto zostało zbanowane, kiedy wchodziłem, Mikel Ecom na Instagramie. Listę mailingowej Ci nigdy nie zabiorą, prawdopodobnie, bo też może być coś dziwnego, natomiast jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo niż na platformie, widzisz. Nic nie zrobiłem, wystarczyło po prostu zamknąć mi konto i tyle, i nie mogę się z Wami kontaktować i tak dalej. Ale jak mówiłem, macie link w opisie do mojego Instagrama i tego milionera przed 18, więc tam możecie jak najbardziej pisać. Ok, dziękuję Wam bardzo za materiał, a jeszcze, przepraszam, pytajniki. I teraz, czy brakuje mi czasami motywacji, bo to też jest pytanie, które czasami dostaję. Tak, czasami jest taki okres, że gdzieś tam gorzej i gorzej mi się pracuje. Ostatnio miałem taki okres i to się zdarza, no ale staram się po prostu, jak mi brakuje motywacji, to po prostu mówię sobie, siadam i robię te takie najprostsze zadania, typu nawet wystawianie aukcji, czy takie powtarzalne zadania, do których nie muszę za bardzo myśleć, bo wiesz, jak jest U mnie brak motywacji głównie z tego powodu, że myślę sobie, co będzie te dwa kroki, trzy kroki dalej. I ostatnio się nauczyłem, żeby myśleć po prostu, co będzie krok dalej, czyli co muszę zrobić, żeby przejść do następnych kroków. I nie myślę o tym, czy kupię sobie za rok taki samochód, czy będę budował taki biznes, czy pójdę w tą stronę, czy w tą. Totalnie o tym nie myślę. Wiem, że wiele osób jest fanami długoterminowego myślenia. Ja akurat mam jakieś swoje cele, natomiast głównie skupiam się krok po kroku, krok po kroku i w ten sposób działam i to najlepiej dla mnie działa. Okej. A czy Tobie brakuje czasami motywacji? Możesz dać znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawy, czy są tutaj jacyś Ilonowie Muskowie, <laughs> Ilony Maski, czy jest tu ktoś, kto zawsze ma motywację. Okej, dziękuję bardzo, trzymaj się, do jutra, do godziny 18. Cześć, pozdrawiam.